Cześć! Temat tego wykładu to polskie podziemie oraz walki polsko-ukraińskie. Na tym edukaście opowiem Wam o działaniu polskiego podziemia oraz o walkach polsko-ukraińskich w czasie drugiej wojny światowej. Zastanowimy się, jak liczna była Armia Krajowa i kto zasilał szeregi tej organizacji. Opowiem Wam również o akcjach, jakie A K przeprowadziło, walcząc z okupantem niemieckim. W drugiej części zajmiemy się partyzantką ukraińską oraz walkami polsko-ukraińskimi. Zapraszam. trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Armia Krajowa przeżyła ogromną stratę. W dniu tym został aresztowany główny komendant A K, generał Stefan Grot-Rowecki. Przewieziono go do centrali Gestapo w Berlinie, następnie do Sachsenhausen, gdzie w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku został zamordowany. Koman-, komendantem głównym został Tadeusz Bór-Komorowski, awans-, awansowany na generała. Armia Krajowa w połowie czterdziestego czwartego roku liczyła około trzystu tysięcy członków. Tak liczna grupa była wynikiem stałego dopływu młodzieży oraz scalaniu innych organizacji podziemnych. piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku kierownictwo walki cywilnej zostało połączone z kierownictwem walki konspiracyjnej. Stworzyło ono nazwę Kierownictwo, Kierownictwa Walki Podziemnej. Od tego czasu wszystkie akcje A K były kierowane przez jedną organizację. W lat, w latach tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego zlikwidowano ponad dwa tysiące agentów Gestapo, odbito kilkuset więźniów głównie w Warszawie, a także innych miast Polski. Wykolejono ponad siedemset transportów z dostawami sprzętu wojennego. Początek tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku to także zajęcie dużych obszarów wsi lubelskich, warszawskich i wielu innych. Na wschodzie dochodziło jednak do starć z partyzantką ukraińską, szczególnie w Galicji Wschodniej oraz na Wołyniu. Najbardziej agresywną była Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów. Grupa ta miała współpracować z Niemcami, jednak niespełnienie obietnic o niepodległości Ukrainy doprowadziło do rozłamu na frakcję Andrija Melnyka, współpracującego z Hitlerem, oraz na frakcję Stefana Bandery, walczącego także z Niemcami.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku powstały pierwsze oddziały Ukraińskiej Armii Powstańczej U P A pod dowództwem Bandery. Od tego roku i na początku czterdziestego trzeciego wzrosła ilość starć pomiędzy podziemiem polskim i ukraińskim. Na Zamojszczyźnie ofiarami byli głównie Ukraińcy. Na Wołyniu i Galicji Wschodniej ukrywający się Żydzi oraz Polacy. Polacy próbowali organizować samoobronę, często wstępowali także do niemieckich oddziałów obrony mordujących w odwecie ludność ukraińską. Sytuacja ta była tolerowana przez Niemców, prowokowana była również przez partyzantów radzieckich wspomaganych przez N K W D. Zastanów się, co zapamiętałeś z tego wykładu i odpowiedz na kilka pytań. Co było przyczyną tak licznych wstąpień w szeregi A K? Co stało się piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku? Czym mogło się poszczycić A K? Jak na starcia polsko-ukraińskie odpowiadali Niemcy, a jak partyzanci radzieccy? Na koniec zapraszam Cię do rozwiązania testu, który znajduje się poniżej.